Samogród to unikatowy punkt na terenie powiatu sokólskiego. To tu znajduje się perełka architektury drewnianej i żywe świadectwo wielokulturowości tych terenów. Naszym przewodnikiem po tym miejscu jest ksiądz Adrian Charytoniuk, proboszcz parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła.
Szczęść Boże.
Księże Adrianie, przed wiekami pewien wędrowiec zabłądził tutaj w okolicy w lesie i tak żarliwie się modlił i przysięgał, że jeżeli zostanie wybawiony z opresji, w miejscu tym wybuduje świątynię. Słowa dotrzymał. Tak mówi legenda, a jak było w rzeczywistości?
W każdej legendzie, również i w tej, jest odrobina prawdy, ponieważ posiadamy w naszej cerkwi ikonę ufundowaną przez kogoś, kto rzekomo tutaj zabłądził, ale cerkiew powstała ze względu na potrzeby mieszkańców tych terenów. Cerkiew ufundowana przez państwa Wiszczyńskich, których pomnik tutaj, mogiła się blisko cerkwi znajduje. Cerkiew stoi w miejscu, tutaj były bagniste tereny, w miejscu, w którym można było osadzić świątynię, czyli dać kamienne fundamenty, o czym dowiedzieliśmy się podczas remontu, że są kamienne. I znajduje się w samym centrum parafii. <clears throat> Każdy z mieszkańców wsi należących do parafii ma praktycznie taką samą odległość do pokonania, żeby spotkać się z Panem Bogiem.
Nie jest to pierwsza cerkiew.
Nie jest to pierwsza cerkiew. Pierwsza cerkiew stała albo w tym miejscu, w którym stoi ta, albo tuż obok mogiły, którą za chwilę odwiedzimy. Niestety nie zachowały się żadne fotografie, jednak mój idol odnośnie historycznego szukania ciekawych rzeczy, pan Grzesio Ryżewski, znalazł opis tej cerkwi. Była piękna.
A ta cerkiew pochodzi z którego?
Ta cerkiew została wybudowana, część środkowa i ołtarzowa w 1867 roku, natomiast dzwonnica, która była wcześniej tutaj nad bramą, została dobudowana w 1896.
Czyli jest to cerkiew XIX-wieczna.
XIX-wieczna cerkiew.
Dziękuję, zapraszamy do środka.
Zapraszamy.
Jak widzimy, cerkiew przechodzi gruntowny remont. Jakie prace są prowadzone?
W tym roku otrzymaliśmy niedawno pozwolenie Wojewódzkiego Urzędu Ochrony Zabytków w Białymstoku na przeprowadzenie prac wewnątrz cerkwi, czyli sufit, ściany, podłoga, instalacje wszystkie, elektryczna i alarmowa. Fundusze otrzymaliśmy z Polskiego Ładu jeszcze w tamtym roku, albo nawet troszkę wcześniej. Chcemy przywrócić blask świątyni i zależy nam na tym, żeby odzyskała swój pierwotny wygląd. Stąd też wydawałoby się długi czas oczekiwania, ale projekt jest dopracowany w tak wielkim stopniu, że wracamy do początków cerkwi, wracamy do jej oryginału. Również w tym roku będziemy rozpoczynać prace związane z renowacją ikon i ołtarzy bocznych naszej cerkwi. Na ten cel pozyskaliśmy fundusze z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Podlaskiego i także to, co było kiedyś, powróci z powrotem w takiej formie i w takiej klasie, jak było na początku.
Czy zachowały się jakieś artefakty z poprzedniej świątyni?
Z poprzedniej świątyni, jeżeli spojrzymy na ikonostas, zobaczymy cztery ikony w stylu barokowym, które prawdopodobnie, i to raczej na pewno pochodzą z poprzedniej świątyni. Więcej nic takiego chyba nie zostało, ponieważ poprzednia świątynia była w bardzo złym stanie, a już z praktyki wiem, że jak się wyprowadza ze świątyni, to trzeba wszystko zebrać w jednym miejscu, bo kiedy rozdamy po kawałku dla każdego, to niektóre rzeczy niestety nie wracają.
Wspominał ksiądz na początku o ikonie przedstawiającej prawdopodobnie tego zbłąkanego wędrowcę, który według legendy był fundatorem pierwszej świątyni. Która to ikona?
Nie ma tej ikony już, jest schowana, ponieważ jak widzicie Państwo, spakowaliśmy się w części środkowej naszej świątyni, przygotowując się właśnie do prac remontowych. Ta ikona jest i właśnie ona będzie poddana konserwacji i wtedy, jak przyjdziecie do mnie jeszcze raz, to Wam ją pokażę. Jest jeszcze jedna ikona, która posiada ciekawą historię. Historię, która wiąże się z tym, że ta ikona w sposób bardzo taki dostojny została ze słójki podczas procesją przyniesiona do cerkwi tutaj jako dar jakiegoś oficera.
Najważniejszym elementem każdej cerkwi jest ikonostas. Proszę powiedzieć, dlaczego to tak ważne miejsce i czy coś symbolizuje.
Ikonostas oddziela środkową część cerkwi od miejsca, w którym sprawowany jest sakrament Świętej Eucharystii. I nasz ikonostas jest piękny, ale skromny. Ikonostas, taki według kanonów, powinien posiadać 5 rzędów, na których to są umieszczone ikony z postaciami Starego, Nowego Testamentu, wydarzeń nowotestamentowych. I podczas liturgii, jeżeli się wsłuchamy w słowa nabożeństwa, to przechodzimy od Starego Testamentu, jeszcze liturgia, całonocne czuwanie, które tak jakby przygotowuje nas do liturgii, mówi bardzo dużo o Starym Testamencie, a dochodzimy do momentu zmartwychwstania i wniebowstąpienia, zmartwychwstania i wniebowstąpienia poprzez sakrament Eucharystii, który jest właśnie głównym sakramentem sprawowanym w cerkwi. I oddzielenie wiernych poprzez ikonostas, oddzielenie, zaznaczenie granicy sakrum poprzez ikony w ikonostasie, poprzez sam ikonostas, pokazuje nam taką granicę, że tutaj jesteśmy ludźmi spacerującymi po świecie, modlącymi się, a tam odbywa się wielka tajemnica, która powoduje to, że jesteśmy nieśmiertelni, bo jeżeli przystępujemy do sakramentu Eucharystii, stajemy się nieśmiertelni.
Najważniejszym świętem parafialnym jest odpust świętych apostołów Piotra i Pawła. Kiedy przypada?
Święto przypada 12 lipca. Rzesza ludzi przyjeżdża tutaj. Raz, że okres wakacyjny, a dwa, że chyba lubią to miejsce, lubią tutaj być i lubią się dzielić albo czerpać z Piotra i Pawła, o czym wspominałem podczas święta parafialnego, ponieważ Piotr i Paweł, dwie różne postacie tak naprawdę charakternie, dają takie swoje małe drobiazgi każdemu z nas, naszej parafii szczególnie, czyli taka nieustępliwość Piotra, taka upartość w dążeniu, ale również delikatność Pawła, która w takim balansie pozwala nam tutaj cieszyć się radością przebywania w tej świątyni modlenia się.
Obok świątyni znajduje się nietypowa mogiła. Przypomina grób Jana i Cecylii z Nadniemnem Elizy Orzeszkowej. Kto tutaj jest pochowany?
Grzesznicy, jak mówi napis na mogile, grzesznicy, którzy byli fundatorami tej cerkwi, Kazimierz i Zuzanna Wiszczyńscy.
Jak wspominaliśmy wcześniej, rozmawiając o świątyni, w której teraz odbywają się nabożeństwa, prawdopodobnie zostali pochowani przy cerkwi, która tutaj stała wcześniej. Romantycznie leżeć w miejscu, które się stworzyło, miejscu, które służy tym, którym zostało stworzone do dzisiaj. I tak prywatnie powiem, że mieszkam tutaj sam, modlę się za nich na każdej liturgii i wiem, że pomagają mi, pilnują i dzięki nim tutaj czuję się bezpiecznie. Wspominam ich często, przychodząc tutaj ze zniczem, bo dzięki nim ja mogę również tutaj być.
Widać, że to jest nowa mogiła, która skrywa pod spodem starą, z piaskowca, z trupią czaszką, z wyrytymi napisami. Czy nie warto przywrócić właśnie tej pierwotnej?
Przywrócimy, Krzysiu. Pomysł jest taki. Jeszcze mamy już praktycznie troszkę dopracowany. Dopracowujemy plan, jak wspomniałem, z panem Grzesiem Ryżewskim. Nie mamy żadnych zdjęć naszej cerkwi, nie jesteśmy w stanie otworzyć jej bryły. Natomiast jest w zasobach pana Grzesia dużo zdjęć nieistniejących cerkwi Sokólszczyzny. Jest pomysł, żeby wokół tej mogiły, miejsca, gdzie stała poprzednia cerkiew, zrobić taki mini park miniatur nieistniejących cerkwi Sokólszczyzny, ale głównym punktem będzie właśnie ta mogiła i też będzie piaskowiec i będzie ta trupia czaszka. Taki wrócimy, tak jak w cerkwi wracamy do oryginału, wrócimy również do oryginału z tą mogiłą.
Doskonały pomysł. To może być perełka na mapie turystycznej województwa podlaskiego, a przede wszystkim powiatu sokólskiego.
Piękny powiat powinien mieć piękne miejsca i dbamy o to.
Dokładnie. W otoczeniu świątyni jest tylko jeden budynek. Kto w nim mieszka?
Proboszcz, czyli ja. Plebania. Tu jest właśnie miejsce, w którym odpoczywam, w którym planuję plany, które przekazuję później swoim parafianom. Placówka moja.
Można powiedzieć, taka pustelnia, nie doskwiera księdzu brak sąsiadów?
Krzysiu, nie doskwiera chyba. Mam 7 minut do Sokółki, jeżeli chcę się z kimś spotkać i może dobrze, że na takiej pustelni jestem w stanie wyciszyć się. Właśnie miejsce, jak sami zauważyliście, takie relaksujące, uspokajające.
Wróćmy do początków kapłaństwa. Co zadecydowało o tym, że wybrał ksiądz właśnie taką drogę życiową?
Mój tata jest księdzem prawosławnym i od kiedy pamiętam zawsze, szczególnie odprawianie liturgii przez mego ojca, było czymś, co mnie fascynowało i interesowało. O tym, że decyzję o tym, że chciałbym zostać księdzem, podjąłem już chyba jako dziecko. I nawet okres młodzieńczego buntu nie zmiótł mnie z tej drogi.
Kocham odprawiać boską liturgię. I jak mówił metropolita świętej pamięci Bazyli, po każdej liturgii, kiedy już odprawię, sam do siebie mówię, że teraz mogę spokojnie umierać.
Cieszy się ksiądz wielką sympatią wśród parafian, a wielu moich znajomych mówi o księdzu w samych superlatywach. Jakie trzeba mieć cechy, by być takim człowiekiem?
Rozmawialiśmy niedawno przy grobie Kazimierza i Zuzanny o grzesznikach. No i też jestem człowiekiem grzesznym jednak. Widzę swoje błędy, szukam swoich błędów. Niektóre naprawiam, niektóre się powielają, ale przede wszystkim staram się tę barierę między drugim człowiekiem, szczególnie w swojej parafii, z uczniami w szkole, likwidować. Lubię bezpośredni kontakt z ludźmi, lubię z nimi rozmawiać. Nie dzielę ludzi na zamożnych i biednych, tylko na tych, z którymi się da rozmawiać, no i którzy chcą rozmawiać ze mną. Taka wzajemna relacja, taki wzajemny szacunek. Poza tym chyba jestem człowiekiem wesołym. Pogoda ducha we mnie bije ostro i to właśnie chyba nakręca mnie w życiu, że mimo negatywnych niektórych rzeczy cały czas patrzę raczej w tą pozytywną stronę. Pozytyw i ludzie, i relacja dobra między nami, bo parafia jest nieliczna, ale i w parafii są ludzie, którzy w bardzo ścisłych relacjach ze mną współpracują, ale tacy, którzy patrzą na moje działania z dalszej odległości. Za jednych i za drugich, jak wchodzę rano do cerkwi, stawiam świecę za tych, którzy mnie kochają i tych, którzy mnie nienawidzą. I może to pozwala mi właśnie znaleźć taki, niedorzeczne trochę, ale pozwala znaleźć taki balans w tych relacjach międzyludzkich.
Ma ksiądz wiele pasji. Która z nich jest taka szczególna, z którą chciałby się z nami podzielić?
No myślę, że Jagiellonia Białystok to jest to. To jest to.
Duma Podlasia.
Duma Podlasia w moim sercu jest. Uwielbiam być na stadionie i może zabrzmi to dziwnie, ale tam się uspokajam. Może przez to, że wychodzi ze mnie energia, bo kibicuję głośno. Kibicuję całym sercem i jestem z Jagiellonią na dobre i na złe.
Zaraził ją ksiądz też swojego syna tą pasją.
Syna, tak, syna, ale również mam swoje przyjaciółki i koleżanki ze szkoły podstawowej. Takim moim głównym parafialnym kibicem z klas 08 jest Nikolka, która tutaj mieszka niedaleko. W jej sercu też już kiełkuje Jagiellonia, już taka mała Jaga.
Kapłan, kibic, ale też prezes Ochotniczych Straży Pożarnych.
To było niespodzianką, bo byłem takim społecznym kapelanem chłopaków i dziewcząt z OSP Wierzchlesie i na zebraniu, na którym zostałem wybrany na prezesa, tak jak wspomniałem, zaskoczony byłem, ale widziałem, że jest tam drużyna, z którą można zrobić wiele fajnych rzeczy. Może podpadnę trochę mieszkańców Wierzchlesia, ale są dosyć specyficzni, są tacy bardzo mocno temperamentni. Sporo czasu zajęło mi, żeby jakoś na niektórych płaszczyznach ich charakteru znaleźć wspólny mianownik. Wydaje mi się, że teraz nam wychodzi współpraca. Jest fajnie. Robimy dużo fajnych rzeczy i najważniejsze, że sprawia to nam przyjemność.
Wspomniałem o braku sąsiadów. Jest tutaj w pobliżu taki nietypowy sąsiad. Najlepiej zachowany wiatrak typu Sokólskiego, Jan mu na imię. Czy w okolicy jest coś jeszcze, co poleciłby ksiądz odwiedzającym te tereny turystom?
Na początek poleciłbym Jana. Przy okazji odwiedzin cerkwi przez turystów mówię, że tutaj blisko jest nasz Janek i żeby zajrzeli tam, bo można tam zajrzeć. W okolicy mamy jeszcze jeden wiatrak, który jest na cmentarzu w Minkowcach. Mamy piękne okoliczności przyrody, ale również mamy ciekawych ludzi i z tych ciekawych ludzi poleciłbym Stasia Inicewicza, z którym można spędzić mnóstwo fajnego, sympatycznego czasu, porozmawiać o wszystkim, porozmawiać inteligentnie i przyjemnie.
Czy oprócz zwycięstw kochanej Jagiellonii, czego jeszcze możemy księdzu życzyć?
I tutaj od Jagiellonii zacznę. Na stadionie śpiewamy, czy wygrywasz, czy nie, ja i tak kocham cię. I chcę, życzę sobie, żeby w mojej posłudze kapłańskiej, w mojej posłudze strażackiej, w moim życiu prywatnym Pan Bóg nucił mi do ucha cały czas piosenkę, czy wygrywasz, czy nie, i tak kocham cię, żeby był razem ze mną.
Dziękujemy za rozmowę. Moim i Państwa gościem był ksiądz Adrian Charytoniuk, proboszcz parafii pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Samogródzie.
Dziękuję.